Zaczynamy eliminator. Hop!
Nie się.
Nie podskakiwać, wracamy na materac, ćwiczymy. Mocno, mocno. Kto mocniejszy jest? Trzymamy gardę, nie poddajemy się. Walka z bólem. Hop! Piszczelem, nie stopą. Źle, wracaj. Trzymaj gardę, bo może high kick pójść. Hop. Dalej ćwiczymy. Nie stopą. Nie wychodź ze strefy.
Kurczę no! Jak go znokautować? Zaraz ja będę...
Trzymaj gardę.
Zaraz ja będę znokautowany. No tak wskakuje no! Od razu przed ciosem. To nie wyskakuj przed ciosem!
Wracaj, nie poddajemy się.
On ucieka przed tym ciosem.
Trzymaj gardę, Makary. Trzymamy gardę. Skręcać nogę podporową. Konsekwentnie bić.
Coś jest. Nie, proszę pana, on ucieka przed tym ciosem, o tak.
Jeszcze, jeszcze ćwiczymy. Runda trwa. Oddaj mocniej. Oddaj mocniej. Trzymaj gardę.
O nie!
Od, oddaj mocniej.
Ja się nie zgadzam.
Oddaj mocniej. Oddaj mocniej. Celujemy dobrze, nie kopnąć się w krocze. W dobrym treningu nie ma poddania. Co wy robicie? Ćwiczymy. Gardę trzymaj, bo może pójść high kick. Wracamy, nie schodzimy z materaca. Czy ktoś się poddaje?
Nie.
I czas, trzy minuty. Na tym treningu zostaje remis.